Cześć widzowie, z tej strony TheZinher, a w tym odcinku wam przedstawię, jak streamować ekran z telefonu na komputer łącznie z audio na przykład z gier albo z telefonu, jak chcecie coś nagrywać, na przykład jakiś audio z to, co oglądacie na telefonie, to jesteście na dobrym odcinku, w sumie filmie, jak można tak powiedzieć. Pierwszy raz robię taki typu odcinek poradnikowy, a oczywiście wszystko działa, ja się też naglądałem pełno tych filmów, jak to robić i tak naprawdę wszystko, co ja oglądałem, było useless. Jeden film, który mi pomógł, to był jakiś tam angielski, ale gościu bardzo dobrze wytłumaczył i po prostu wam chcę przekazać te informacje w języku polskim, jak to zrobić. Jedyne, co potrzebujecie, to jest kabel USB i to wszystko. Nie potrzebujecie żadnych tam redukcji, jakichś kostek, żeby podłączyć ładowarki. Tego nie potrzebujecie, to jest wam niepotrzebne całkowicie. Wystarczy, że macie kabel USB i to wszystko. No to przechodzimy do odcinka. Więc tak widzowie, jesteśmy na stronie ApowerMirror, to strona, która wam umożliwia streamowanie z telefonu na komputer. Oczywiście tu jest wersja płatna i wersja próbna. Nie próbna, tylko wersja darmowa, ale darmowa wersja polega na tym, że nie po prostu macie tam na ekranie tam jakiś ich znak firmowy, czyli Mark Water, czy jakiś tak, jako tako to się nazywa. Pobieracie ten program. Następny program to jest Bluetooth Audio Receiver. Ten program umożliwia to, że możecie w taki sposób na przykład streamować audio z telefonu do komputera. Takim sposobem odczytuje wasze dźwięki z telefonu. To też jest mega ważne, jeśli chcecie streamować dźwięki z telefonu, bo ja to akurat używam, bardzo fajnie, musicie mieć tylko podłączony Bluetooth, czy nie podłączony, tylko włączony Bluetooth na telefonie, na komputerze i to się po prostu paruje. I zaraz przejdziemy do tego programu, jak to się robi. Więc tak, macie ten program. Więc to jeszcze zapomniałem o opcji developer, którą musicie mieć włączoną, żeby to działało. Więc wchodzicie About, czyli informacje waszego telefonu, software, czyli informacje waszego wersji. I co jest ważne, musicie mieć minimum wersję 10 Androida. I co musicie zrobić? Kliknąć na ten numer build number, czyli kilka razy, chyba to co 8 razy trzeba wejść. Oczywiście ten kod, który to był przed chwilą, to oczywiście był to PIN. I to wszystko, widzowie, wchodzicie w developer i tutaj macie opcję USB debugging, czyli że wszystko wam przechwytuje z USB. I to wtedy, gdy macie podłączone USB, musicie zaznaczyć. Wtedy wszystko ładnie, pięknie działa. No to przejdziemy dalej do odcinka. Więc przejdziecie do programu Bluetooth Audio Receiver i klikacie na własną nazwę.
Później klikacie Open Connection i ta prosta opcja będzie na szaro, czyli znaczy, że wasz program się połączył z waszym telefonem. I tak sposobem jest sparowany i powinno to wszystko działać ładnie i pięknie. Później jak na przykład chcecie zanulować to wasze połączenie z telefonu do komputera, klikacie Close Connection i to wszystko. I bez problemu to wszystko działa. Teraz tak, program. Odpalacie ten program, ten ApowerMirror. Więc tak, mamy ten program tutaj, widzowie. Ale cóż, następna rzecz, jaką potrzebujecie, to jest pobranie aplikacji na telefon, czyli ApowerMirror, który wam umożliwia to samo. To są te dwa same programy, co macie na telefonie i na komputerze. Pobieracie ten program, odpalacie go i oczywiście będziecie mieć opcję tutaj połącz się z komputerem. Ale gdy automatycznie podłączycie telefon USB do komputera, to automatycznie wam takie coś się pokaże. Tu będzie opcja na przykład start streaming, coś takiego i wtedy łączycie się z komputerem i macie taką opcję. I to jest, widzowie, cała logika tego wszystkiego tak naprawdę, z tego względu. I jeszcze jedna opcja, widzowie, rzecz. Tego Bluetooth Audio Receiver pobieracie oczywiście z Microsoft Store. Ten program umożliwia, że pobieracie ten program, nie musicie żadnych tam kont zakładać na tym Microsoft Mirror. Pobieracie i to wszystko, widzowie. Pobieracie, widzowie, z tego Microsoft Store i to wszystko. Tak naprawdę, widzowie, to jest cała logika tego wszystkiego, więc tak, żeby nie było, że was robię tak naprawdę w ciula, że tak zaproszeniem powiem, że na przykład audio jest, a nie ma, to widzowie, odpalimy gierkę Lola na telefonie i zobaczymy, jak to działa, widzowie. Zmienię zakładkę. OK. Tą opcję wyłączę. I powinniście słuchać oczywiście audio z telefonu na komputerze. Wszystko potem słychać. Więc tak, widzowie, dźwięk z gry jest, wszystko działa. Widzę, to jest cała logika tego wszystkiego. Na przykład jak macie na przykład takie lagi, jak teraz widzicie czasami, o, to jedyne, co musicie zrobić, zresetować po prostu wasz program na komputerze, czyli... Ale czasami, widzowie, jeszcze takie rzeczy się dzieją, że na przykład macie grę tak samo pionowo, o, na przykład jak macie odpalać, jak macie tak na przykład film odpalony, tak jak teraz. Jaki film odpalacie i macie na przykład tak samo pionowo odpaloną na przykład aplikację gry jak tak, jak teraz, to co musicie zrobić? Oczywiście odinstalować program na telefonie, wasz, ten ApowerMirror i zainstalować ponownie. Wtedy to się odbugowuje i ponownie to działa. I to jest cała, widzowie, logika tego programu i tego drugiego programu do streamowania audio i ekranu. Jeśli, widzowie, wam się podobał odcinek, wiecie co robić: łapkować, subskrybować, z dzwoneczkiem, napisać w komentarzu, czy wszystko wam tłumaczyłem prawidłowo. Oczywiście linki wszystkie do tych programów będą w opisie. Jakieś pytania, widzowie, to piszcie w komentarzu, jak coś nie składnie powiedziałem, też napiszcie, ja wam oczywiście pomogę, odpiszę na komentarz. I cóż, widzimy się w następnych odcinkach. Nara.